Gościem ISBnews.TV podczas Forum Krynica 2023 jest pan Piotr Sabat, członek zarządu do spraw rozwoju Orlenu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jesteśmy akurat po panelu zatytułowanym Czy Polska może stać się liderem regionu w zakresie transformacji energetycznej? Proszę powiedzieć, jakie były główne wnioski płynące z wypowiedzi pańskiej i innych uczestników panelu?
Odpowiadając na to pytanie, należy stwierdzić, panie redaktorze, jednoznacznie, że Polska musi być liderem transformacji energetycznej w tej części świata. Mamy ku temu kilka bardzo znaczących powodów, między innymi koncerny energetyczne silne, które u nas na terenie Polski szczęśliwie się wytworzyły, oczywiście z rolą przewodnią Orlenu w tym aspekcie. Tak więc mamy potencjał, mamy przede wszystkim plan na to, jak to zrobić. Co jest najbardziej istotnym elementem. Oprócz planu, oczywiście musimy mieć na to pieniądze i my te pieniądze mamy zabezpieczone. Nie będę oczywiście mówił o tym, co nasi koledzy z innych grup energetycznych robią, jakie środki na to zabezpieczają. Mogę powiedzieć o tym, co my mamy w tym aspekcie, a to jest w perspektywie najbliższych 7 lat 120 miliardów na zieloną transformację, tak więc to jest kwota, która umożliwi nam przejście z pewnego poziomu, na którym jesteśmy, na ten poziom wyżej i to jest coś, do czego dążymy. Trzeci filar tego to są ludzie, odpowiednie kadry, które dają gwarancję, dadzą pewien asumpt ku temu, żeby to zadanie zrealizować w sposób właściwy. I te trzy elementy to jest podstawa sukcesu, który wierzę w to święcie osiągniemy.
Strategia polska, europejska, ale również Orlenu zakłada, że w 2050 roku wszystko będzie zielone. Czy jest to do zrealizowania i jaka jest rola w tym energii atomowej czy SMR-ów, które są tak mocno oczkiem w głowie, można powiedzieć, w najbliższym czasie Orlenu?
Tak, panie redaktorze, no oczywiście my robimy wszystko, żeby to zrealizować. Mamy to rozpisane na nuty. Może jeszcze nie w takiej pełnej symfonii, ale co do kierunku i co do sposobów, jak chcemy to osiągnąć, idziemy do przodu i wiemy, w którą stronę mamy podążać. W perspektywie bliższej od 2030 roku my na przykład w grupie Orlen w ramach naszych aktywów chcemy dokonać znaczącej redukcji śladu węglowego. Mogę tutaj powiedzieć o cyfrach, które oscylują wokół 25%, jeżeli chodzi o instalacje rafineryjne petrochemiczne i 40% w energetyce. Tak więc to jest ten pierwszy krok, który nas przybliża do tego, co się stanie w 2050. Niby to daleko, ale to też nie aż tak daleko. Musimy patrzeć na to, musimy przyglądać się technologii.
Musimy też podejmować decyzje, bo też nie możemy wiecznie czekać na jakiegoś świętego grala, który nam w tym pomoże, tylko brać się do roboty i rzeczy realizować tak szybko, jak to możliwe. Więc tak, odpowiadam twierdząco i wierzę w to, że jeszcze nam w tym 2050 roku będzie dane te efekty zobaczyć.
Pytałem też, jak duże znaczenie w tym procesie będzie miała energetyka jądrowa i SMR.
To jest duży element miksu, to jest coś, co na pewno da nam takiego dużego boostera ku temu, żeby pójść do przodu. To będzie energia, która będzie relatywnie dużo tańsza niż te energie z tego miksu, który mamy. Musimy tutaj tylko budować pewien element świadomości społecznej, że to jest bezpieczne. My jako Orlen zdecydowaliśmy się na ten atom rozproszony, na ten atom, który będzie w kilkunastu lokalizacjach. To też wynika nie tylko ze względów, nie tylko ze względów technologicznych, które założyliśmy, że będziemy realizować, ale też ze względów strategicznych, jeżeli chodzi o rozproszenie tego typu instalacji. Tak więc będzie to znaczny element w 30 roku, mam nadzieję, a też moja nadzieja graniczy tutaj z pewnością, że będziemy gotowi z pierwszym tego typu urządzeniem.
Orlen ma także bardzo zaawansowaną i ładnie rozpisaną strategię wodorową. Czy wszystko idzie zgodnie z planem i kiedy się możemy spodziewać jakichś takich pierwszych spektakularnych efektów?
Efektów, tak. Panie redaktorze, wygląda to w ten sposób, że faktycznie idziemy zgodnie z planem, zależy nam szczególnie, oczywiście, bo jak inaczej, na tym zielonym wodorze. Tak więc pierwszy krok uczyniony, Baltic Power, nasze offshore'owe koncesje, zielona energia elektryczna, która później w procesie elektrolizy może być bez trudu przekształcona w zielony wodór. Oczywiście to też nam otwiera nowe możliwości w zależności od tego, w którą stronę pójdzie legislacja. Mamy też bardzo ambitny program wychwytu CO2, więc wiadomo, wodór plus dwutlenek węgla to syntetyczny węglowodór. Możemy również w tę konfigurację pójść. Wodór jako magazyn energii. Też te elementy, które się wiążą z tym, co robimy w zakresie energii zielonej z OZE, biorąc pod uwagę jej sezonowość i kapryśność pewnego rodzaju. Tak więc to jest coś, co na pewno nam się w DNA wpisuje i co jest przedmiotem naszych najgłębszych pragnień, starań, ale też coś, co z tej perspektywy, o której mówię, wiem, że dowieziemy.
Jak wygląda sprawa z azotami?
Jak wygląda sprawa z Azotami? No w tym momencie, jeżeli chodzi o Puławy, jesteśmy w trakcie realizacji due diligence, przyglądamy się, wpisuje się to w naszą strategię rozwoju, który ma dwa główne nurty. Pierwszy nurt to jest rozwój organiczny, drugi nurt to jest rozwój akwizycyjny, tak więc tutaj no zobaczymy, co po tym due dealu będzie. Wtedy będziemy podejmować na pewno decyzję.
Czy to jest pierwszy krok i jedyny, czy pierwszy krok przed pozostałymi trzema zakładami grupy?
Ja tutaj też nie jestem autoryzowany, żeby o tym mówić. To, co jest wiedzą, która na tą chwilę jest dostępna, to oczywiście jest due deal, jeżeli chodzi o Puławy. Natomiast to też pamiętajmy, że poprzez fuzję z Lotosem weszliśmy w posiadanie dużego pakietu udziałów w Polimerach Police. Mamy około 17% udziałów, tak więc to nasze zaangażowanie gdzieś tam w tematy dotyczące grupy Azotów na tą chwilę tak wygląda. My nie mamy tutaj jakichś wrogich nastawień co do szanownych kolegów z Azotów. Natomiast no, patrzymy na to, gdzie są synergie. Oni też muszą myśleć o tym, żeby ten biznes rozwijać, więc strategiczne partnerstwa albo też strategiczne decyzje, które będą podejmowali, na pewno no, muszą uwzględniać też to, jak można pewne rzeczy zrobić z Orlenem albo przy pomocy Orlenu.
No właśnie, bo zakłady azotowe są największym odbiorcą gazu w Polsce, a gaz w tej chwili należy do Orlenu.
Tak, zgadza się, więc to też pewnie w różnych kalkulacjach gdzieś tam brane jest pod uwagę. Natomiast tak jak mówię, na tą chwilę jest due deal w Puławach, jest ten element udziałowy w Polimerach Police i to jest coś, co jest na stole.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze.